Dzień dobry. Dziś coś dla miłośników Galicji i miasta Lwowa. Obligacja 4,5% pożyczki Królewskiego Stołecznego Miasta Lwowa z 1900 roku, seria B. Jak widać, obligacja skonwertowana na 4%. Bardzo ciekawy dokument. Widać, że miasta byłego Królestwa Polskiego, później w okresie zaborów kontrolowane przez zaborców, emitowały różnego typu pożyczki, żeby sfinansować różne elementy swojej działalności, czy to budowę wodociągów, jak było w przypadku Warszawy, czy to budowę hal targowych, czy różnego typu innej infrastruktury, dzięki której mogły się rozwijać, dzięki której mieszkańcy tych miast mogli żyć w większym komforcie. Obligacja na 200 koron, taka waluta wtedy obowiązywała na terenie Galicji, oczywiście chodzi o korony zaboru austro-węgierskiego. Tych sztuk tej obligacji na 200 koron serii B wyemitowano 2000 sztuk. Jak widać tutaj w dokumencie opisującym podstawę prawną wyemitowania takiej obligacji podano również, ile sztuk którego nominału podano. Obligacja całkiem atrakcyjna graficznie, w ładnej kolorystyce, ozdobiona herbami miasta Lwowa, tutaj w nagłówku, ale również na odwrocie tej obligacji widzimy taki bardzo ładny element graficzny zawierający herb tego miasta. W środku znajdują się również informacje dotyczące tego, w jaki sposób taka obligacja mogła być, co można było dalej z nią zrobić, jak była wykupywana, jak były losowane te obligacje. Tutaj znajdują się również kupony, o których wcześniej już wspominałem. Za każdy okres takiej obligacji wypłacano określone kwoty odsetek. Jak widać, na każdym kuponie jest napisana data, kiedy powinien zostać odcięty i za ten kupon powinny zostać wypłacona transza odsetek. Jak widać, kupony są od 1929 roku. Widać, że za ten okres już nie spłacano odsetek, albo prawdopodobnie osoba, która miała tę obligację, zapomniała w jakiś sposób o niej, albo została ta obligacja przekonwertowana na inne obligacje miejskie. Tak się często działo w dwudziestoleciu międzywojennym. Tutaj również można zobaczyć, jak wygląda taka informacja na temat tego, jak taki kapitał z takiej obligacji był spłacany, jaki był plan losowania, żeby spłacić całkowicie tą obligację. Oczywiście, tak jak i inne papiery wartościowe, obligacja ta jest do kupienia. Można również u mnie wycenić bądź sprzedać różnego typu papiery wartościowe, także zachęcam do kontaktu. Dziękuję Państwu za uwagę, życzę miłego dnia.